Witajcie. Ale mam dzisiaj dzień. Zepsuł się mi komputer. Elektromagnes w samochodzie osobowym. Zbiła mi się szklanka do piwa. Pies padł na mnie i nie wiem, może mi nie uszkodził kolana. Jeszcze kolega przyniósł faszystowskie piwo. <laughs> Kurwa. Mówię, weź, koleżko, przynieś mi piwko. Jakie? No to weź, mówię, pana Jakubiaka piwo. Widocznie nie było i, i pije faszystowskie piwko. Dobra, słuchajcie. Szybko, na szybko dzisiaj. Miałem już nie kręcić o kodzie, ale wczoraj zobaczyłem panią, która szła z afiszem, na którym było napisane, że popierają Schulza. Rozumiecie to? I potem kamera skierowała się na nią, a ona mówi: ja popieram pana Schulza, on jest taki za Polską. Rozumiecie to? siedemdziesiąt lat trzeba było czekać, żeby nas poparli Niemcy. Rozumiecie? Co ci kodowcy pieprzą za głupoty? Oni popierają komunistycznych faszystów, którzy nas doją cały czas od trzydziestego dziewiątego roku i oni są za nimi. To są właśnie kodowcy. To jest, to jest chore, to jest nieprawdopodobne. Kodu, którzy popierają komunistycznych faszystów, to są ludzie, którzy popierają pracę do sześćdziesiątego ósmego roku. Wyobraźcie sobie człowieka, który pracuje przy betonach, czy na przykład w hutnictwie, przy bardzo ciężkich pracach, czy nawet jako kierowca do sześćdziesiątego ósmego roku, czy siódmego, no nie, dwa lata sześćdziesiąt pięć, do sześćdziesiątego siódmego roku. No ale były projekty, żeby do, do siedemdziesiątego roku zrobić. Słuchajcie, taki poseł to on może sobie cały czas podnosić rączkę albo klikać i on może i do setnego roku być, ale normalny człowiek, człowiek pracy, który pracuje na tych bandziorków, no chyba coś jest nie halo. Kodowcy popierają złodziejstwo. Popierają złodziejstwo od sztućców z Pałacu Prezydenckiego po obrazy wycenione na dwa pięćdziesiąt czy złoty pięćdziesiąt, które są warte dużo więcej, w dziesiątkach tysięcy. Popierają złodziejstwo gałęzi przemysłowych i naszej gospodarki. Popierają knucie w knajpach o sprzedaży mennic, o sprzedaży naszego majątku narodowego. Popierają morderstwa, patrz, zamach w Smoleńsku. Popierają morderstwa W S I, tym się jakoś nikt nie, nie zajmuje, a przecież kilkadziesiąt osób zostało zamordowane przez służby specjalne w ostatnich czasach, to o czym wiemy, a to co nie wiemy. Morderców z Urzędu Bezpieczeństwa, z Informacji Wojskowej, z S B C I, z K B W, z N K W D, którzy są Chowani z honorami. Popierają agentów, agentów, bo wszyscy prezydenci, którzy do tej pory byli, to są agenci. Bierut, Jaruzelski, Kwaśniewski, jak ma Bolo, Wałęsa, Komorowski. To są wszystko agenci. To są agenci obcych wywiadów. Zapomniałem wam powiedzieć, że przecież z samego rana gole się, gole się, chlast, walnąłem sobie po nosie jeszcze. No. Ale dzień się jeszcze nie skończył. Jest tutaj parę psów na czterech łapach. Jeszcze któryś mi zaraz przewróci kamerę. Dzień się jeszcze nie skończył. Zwracam się do kodowców. Czy wy rozumiecie, że wy popieracie ludzi, którzy plantują groby własnych dzieci? Nożowników, sztacheciarzy? Czy wy rozumiecie, że popieracie trofejniaków, którzy kradną z pałacu, nawet, nawet z Pałacu Prezydenckiego sztućce? Czy wy rozumiecie, że popieracie agentów, którzy pracowali cały czas na rzecz przeciwko Polsce? To właśnie widać, jak teraz Antek Macierewicz. Przepraszam za zdrobnienie, ale dla mnie Antoni to jest Antek, bo ja lubię sobie zdrobnić po prostu człowieka, którego lubię. W czasie, w nocy, w nocy pojechali i rozwiązali bandziorów z W S I bolszewickiej. Bo oni pracują dwadzieścia cztery godziny na dobę. Dlatego w nocy pracują w dzień i w noc, a nie tak jak komuchy. W nocy się bawili, pierdolili prostytutki, a w dzień rozkładali Polskę. To jest ta różnica. Dlatego bardzo dobrze. Trzeba było doba, żeby to rozpierdolić wszystko, musiałaby mieć sześćdziesiąt godzin, a nie dwadzieścia cztery. Dlatego pracujcie, a za chwilę powiem jak my, narodowcy, dlatego że właśnie złożyłem deklarację do narodowców, jak my za chwilę się włączymy. Mam nadzieję. Co i kogo jeszcze popierają? Popierają wyroki na telefon, rozumiecie? Wyroki sądowe na, na telefon. Dzwoni premier do sędziego i wyrok załatwiony. No super. Branie łapówek, gdzie cała Polska widziała, jak brała łapówkę, taka jedna. Popierają to, że się uniewinnia mafię, która mordowała, już nie mówię o złodziejstwach, ale mordowała i pracowała, współpracowała z W S I. Popierają to, że jak ktoś idzie z flagą biało-czerwoną, to się go aresztuje. Jak krzyknie na N K W dzistę, no, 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 we Wrocławiu, to jest aresztowany i dostaje wyrok. Popierają to, że kobiety w ciąży wyrzuca się pod most, dlatego żeby udostępnić te mieszkania Arabom. Wśród nich nie jeden jest terrorystą. To, to popierają. To popierają kodowcy.
Popierają wprowadzenie trucizny do naszego pożywienia, czyli G- i napojów, czyli G M O. Słuchajcie, to jest chyba niemożliwe to, co ja mówię. To jest, to jest, to jest, to jest jakaś... To science fiction by tego nie wymyślił. Żaden film. I chodzą z flagami Unii Europejskiej, słuchajcie, obwieszone. Mają na łbach te szmaty, które nawet do potarcia dupy Menela nie nadają się. Oni chodzą z tymi flagami, rozumiecie to? Część z nich ma polskie flagi, ale to, to jest jakiś w ogóle jakaś żenada, że oni noszą polskie flagi. Im nie wolno wziąć do ręki polskiej flagi. Bo to są ludzie, którzy nienawidzą Polski. Jeśli są nieświadomi, no to niech się uczą, niech czytają. Niech nie siedzą, kurwa, przy komputerach i oglądają jakieś debilne seriale, czy grają w gry, tylko niech zapoznają się z historią. Tyle jest książek, jest dużo w internecie. Niech się zapoznają z historią Pileckiego, Inki, Łupaszki, z historią N S Z u, A K. A oni popierają K B W, N K W D, U B, S B i W, P Z P R, P O, Nowoczesną D, Z S L, czyli P S L, L S D, czyli no P Z P R. No. Bo S L D to jest P Z P R. I inne wynalazki właśnie typu na przykład kodu. Wytłumaczcie mi jedną rzecz. Czy to jest coś normalnego, gdzie agent służb specjalnych pracujący przeciwko Polsce zostaje zwolniony przez demokratyczne wybra- przez demokratycznie wybrany rząd i on idzie na skargę do Gazety Wyborczej. <laughs> Gazeta Wyborcza jest zadłużona. Jej nakład na początku, w ogóle to jest gazeta nasza, Polaków, która została przechwycona przez Agorę. Skąd oni mieli kilkadziesiąt milionów złotych, żeby nagle kupić? No. Służby specjalne mają pieniądze. Na szczęście Prawo i Sprawiedliwość odebrała możliwość Gazecie Wyborczej do nadawania ogłoszeń publicznych i do prenumeraty w każdym urzędzie i jednostce budżetowej. Jak ja się cieszę, jak ja się cieszę. Antek, Jarek, Beato! Jestem z wami! Andrzej Duda mi podpadł bardzo. Prezydent Andrzej Duda mi podpadł, dlatego że podpalił Hanukę. Przepraszam. Zapalił. <laughs> Zrobił to samo co Komorowski.
Oby to nie był wstęp do oddania wymuszeń holokaustycznych przez Żydów. Tych sześćdziesięciu pięciu miliardów dolarów. Bo to oni powinni nam oddać za czasy trzydzieści dziewięć, skracając trzydzieści dziewięć, bo już dawno nas ekonomicznie mordowali. Zastanawia mnie jedna rzecz, że przywódcy narodowców na Twitterze piszą jakieś coś o Francji, o Śmancji, a nie wypowiadają się publicznie o kodzie. Jak się wypowiedzą, to jakichś takich małostka. Także czy chcemy, czy nie chcemy, mam takie wrażenie, że rewolucja zbliża się dużymi krokami i głośnymi do naszego kraju. Tylko rewolucjoniści, ci, którzy głoszą dzisiaj, że trzeba zrobić rewolucję, czyli ci z KOD-u, to nie są rewolucjoniści, tylko to są obrońcy komunizmu. Słuchajcie, ja już wielokrotnie książkę przedstawiałem swoją, ale wydawca mówi, bo dzwonię do wydawcy i mówię, władza się zmieniła. Może wydawco wydasz mi książkę, z którym podpisałem umowę, a który, z którym za obopólną zgodę zerwaliśmy umowę. A pasuje mi wydanie Jastrząb tej książki u nich, dlatego że to są bardzo porządni ludzie. I wydawca mówi, wydam ci po nowym roku książkę. I mnie to bardzo, bardzo cieszy. Słuchajcie, a propos rewolucji, to jest tak, okładka i zaraz pierwsze zdanie, jak bardzo pasujące do tego, co się dzieje właśnie dzisiaj w Polsce. Wystarczy, że obywatele tego kraju nie rozumieją naszego systemu bankowego, tutaj do Rumuna Petru się zwracam, i monetarnego. No to jeden grzyb. Gdyż gdyby rozumieli, to jestem przekonany, że następnego ranka byłaby rewolucja. Ci z KOD-u są sterowani przez między innymi Rumuna Petru, który jest zastąpiony, który jest zastąpiony za Palikota.
Ci ludzie to są marionetki służb specjalnych. Mają nieograniczone pieniądze, dlatego płacą kodowcom za, między innymi, nie wszystkim, ale po części płacą za wystąpienia. Idzie taki debil, który dostanie parę, parę dziesiąt czy paręset złotych za wystąpienie i on krzyczy: komuna, obalić komunę, rozumiecie? Obalić ludzi, którzy walczą przeciwko komunie. Ja to wszystko przewidziałem w swojej książce. Jest nawet rozdział o rewolucji. Dlaczego są potrzebne rewolucje? Jak przeprowadzić rewolucję? I co zrobić z tymi ludźmi, których już obalimy? I jest to szesnaście. Ja ten rozdział dedykuję wszystkim uciśnionym na świecie i przytaczam słowa Adama Mickiewicza następujące. Pan Bóg może zrobić wszystko. Może zbawić świat, ale nie może zrobić tego bez nas. Rozumiecie? Dlatego wy, Polacy, jesteście potrzebni. Jesteście potrzebni, żeby obalić ten bandytyzm i lepszego czasu nie znajdziecie jak obecnie. Tych bandytów musimy teraz tłamsić do końca, bo jest szansa. Mamy możliwość z, od prezydenta, mamy możliwość z Sejmu, mamy możliwość z Senatu. Nie wiem, jak będzie z Trybunałem Konstytucyjnym, zobaczymy. A rodzą się takie popłuczyny, które piorą żonie majtki, które mówią, że są informatykami i są bez pracy. Informatyk w Polsce bez pracy? Dobra, słabszy informatyk zarabia kilka tysięcy złotych. I informatyk, który stoi na czele tak niby wielkiej organizacji, gdzie mówią, że było pięćdziesiąt tysięcy, on nie ma pracy? Panie i panowie, to nie jest żaden informatyk, to nie jest żaden biznesmen, to nie jest żaden przedsiębiorczy człowiek. To jest zwykły nieuk, to jest nieudacznik, to jest pacynka służb specjalnych.
Albo dał się tak wrobić, albo jest tak głupi, albo jedno i drugie. Ale miałem przeszkody wszędzie. Miałem przeszkody przy tekście. Miałem przeszkody przy okładce. I mam przeszkody przy wydaniu. Korygowali tekst, wykreślili mi, oczywiście było to jeszcze z wydawnictwem, wykreślili mi pół książki. <clears throat> Ci, którzy robili... Yy, ja, to jest mój projekt w ogóle. To jest mój projekt od A do Z. I ci, którzy yy, projektowali tę okładkę, to było ich chyba siedmiu. Nie, to nie. No to wzięli drugiego grafika. W ogóle pierdolą mi inną okładkę. W ogóle, nie wiem, na jakimś szkle coś. Bardzo ładna okładka. Ba- bardzo piękna okładka. Cudowna. Ale to nie odbijało tego, co ja, do mojego projektu. Pochwaliłem pana doktora, bo to jakiś doktor był. Chyba historii nawet. Ja mówię, bardzo mi się podoba okładka, ale to nie jest moja okładka. Ja chcę moją okładkę. No to nie. Dobra. Następna, jedna, druga czy trzecia. Zrobili, no, podobnie. No i tam padło pytanie z ich strony. Ale o czym będzie książka? No to w punktach napisałem. No to oni nie. Oni nie będą brać w tym udziału. Ale ja mówię, w czym? No w czym? No ja tego nie zrozumiałem. A wiecie, czego oni się bali? Bali się, że jak będzie ich nazwisko, kto, projekt, kto zrobił tą grafikę i okładkę, to oni się po prostu bali tego, żeby mieli odpowiedzialność. Ja mówię, no to nie musicie się podpisywać pod tym, że to wy, ale oni by widocznie chcieli. Że najwięcej krwi w sensie ekonomicznym nie, opuści, nie upuścił w Polsce Hitler, Stalin czy Bandera. Najwięcej krwi upuścili w moim kraju bandyci, którzy są potomkami tych bandytów od osiemdziesiątego dziewiątego roku. I to dokładnie tutaj udowadniam. Ja to często nie rozumiem w ogóle tego wszystkiego. Człowiek to jest taki byt, który żyje od milisekundy do stu kilku, kilkunastu lat. Średnia życia jest, nie wiem, siedemdziesiąt lat, plus minus, zależy w jakim kraju, gdzie, co, jak. Tak? Bo tam była średnia życia w, w czasach rzymskich dwadzieścia parę lat. Wiadomo, wojny i tak dalej. Dobra, ale średnia jest obecnie w Europie, zamknijmy się w Europie, na tych tam sześćdziesięciu paru lat, tak?
No dobra, i taki, taka chujoza, on czy ona, mając czy sześćdziesiąt parę lat, czy siedemdziesiąt parę lat, mówi, a jeszcze tutaj walczymy. Będąc młodym, będąc zdrowym, nie wiadomo, co cię człowieku spotka. Bo możesz być super zdrowym, jedziesz autem, czy nawet, nie wiem, samolotem lecisz i ciebie nie ma. I nagle coś pęka, żyłka. Ja znam wielu ludzi, którzy byli super zdrowi, nie chodzili do lekarzy i nagle, i nagle nie żyją. Nagle. Te kurwy, ban- bandyci, ci, ci, ci bolszewicy, skurwysyny z Sowy, to oni są przebadani od stóp do głowy. To są kurwy, zanim kaszlną, to już stu, stu pięćdziesięciu lekarzy jest przy nich. No to wiadomo, że te kurwy będą żyli długo, tak jak te kurwy i bandziory z ubecji, którzy są chowani jeszcze z honorami. Niektórzy mają ponad sto lat, a dożywają osiemdziesięciu paru, dziewięćdziesięciu paru lat. Te kurwy. Nie narobili się jedynie, co wyrywali paznokcie i miażdżyli jądra w imadle ludziom. No to te kurwy żyją długo. Normalny człowiek, taki spracowany, no wiecie, i konstrukcję kostną, i generalnie stawową konstrukcję tutaj ma spierdoloną, długo, dłużej nie pożyje, dlatego że ciężka praca niestety powoduje to, że człowiek jest wyeksploatowany dosyć szybko. I takie kurwy, wyeksploatowane, niewyeksploatowane, idą na ten marsz KOD-u i... A ile ci kurwo zostało? Nie wiadomo, czy dwadzieścia lat, czy jeden dzień. I pytanie, o czym ja mówię w ogóle? Co ty kurwo po sobie zostawisz? Pytam się. Co ty kurwo szmato po sobie zostawisz, tak krzycząc? Co z was zostanie, jak będziecie postępować tak, jak postępujecie? Weźmy na ten przykład historycznych bandytów. Jak historia oceniła Stalina? Jak historia oceniła Hitlera? Jak historia oceniła Bieruta, Bermana, Wolińską, Brystygierową? Ale oni wtedy byli wybawcami Polski. Jak historia oceniła przedstawicieli medialnych, mediowych? Jak ich oceniła? Jako bandyci współpracujący z bandytami stalinowskimi czy faszystowskimi. Tak samo historia i oceni obecnych bandziorów z rządu i z mediów. Tak samo. Historii nie oszukamy. Oczywiście. Będą piękne książki, w których będzie można znaleźć informację, że Wałęsa wyzwolił naród, Do dzisiaj są ludzie, którzy skandują, że Stalin był dobry, a zamordował ponad sześćdziesiąt milionów ludzi. Lenin był jeszcze lepszy. I do dzisiaj są tacy historycy i historyczne publikacje, które chwalą tych bandytów z rządu i z mediów. Ale na was, bandziory, nawet sucha nitka nie zostanie. Wy jesteście utatuani w krwi ludzi porządnych, ludzi prawych i sprawiedliwych. I wy dla tych kilku srebrników wyrabiacie i piszecie takie rzeczy? Jak już wcześniej mówiłem, ja rozumiem tych debili, którzy są nieświadomi. Ale debile nie czytają, nie edukują się, nie uczą. Ale chyba wartość człowieka wyznaczona jest tym, co wiemy, co możemy wnieść w historię, w dorobek narodowy. A nie to, co te kurwy śmiecie obwieszają się flagami jakiejś Unii Europejskiej, jakiegoś wynalazku w ogóle kilkudziesięcioletniego. Co to w ogóle jest? Co to w ogóle jest? Kim oni są? Co oni znaczą? Co oni przeczytali? Co oni wiedzą? Jak oni przekazują wartości? Jakie kurwa wartości? Jaką kurwa spuściznę? Spuściznę bolszewizmu i faszyzmu? Ludzie, obudźcie się. Bo powiedzenie, bo ktoś niszczy demokrację i to jest argument, bo niszczy, bo tak powiedział Lis, czy jakiś inny Żakowski? Co wy kurwa w ogóle wiecie? Co wy kurwa przeczytaliście? Co wy kurwa oceniliście? Co wy kurwa wiecie? Jak najeść się, zesrać kurwa i, i, i wyspać się po tym? Jesteście producentami gówna i niczego więcej. Zabieracie tlen tylko z tej naszej kochanej atmosfery. Nie jesteście nikim i niczym więcej. Każdy nazywany, każde zwierzę nazywane pasożytem, pasożytem jest potrzebne w ekosystemie, a wy nie jesteście potrzebni w ekosystemie. Tasiemiec, przywra, glista czy inny mikrob jest bardzo, bardzo potrzebny w ekosystemie, mimo że nazywamy go pasożytem.
A wy nie nadajecie się do niczego innego, jak na wymianę na narządy. Jeśli jesteś głupkiem i wykonujesz swoją pracę dobrze, no to jesteś potrzebny dla społeczeństwa. Pracuj, twój produkt będzie potrzebny dla społeczeństwa, ale nie mądrzyj się, kurwa, jak nie... To wy nie umiecie oceniać. Co jest bardzo ważną cechą człowieka intelektualne, intelektualisty? Musicie oceniać. A ocena jest bardzo prosta. Dobro albo zło. Jeżeli jesteśmy bogatymi, powiem chamami, no to to, że się komuś dzieje zło, ale my z tego tytułu będziemy czerpać zyski, to nie znaczy, że my lansujemy dobro. Bez względu, czy ty masz jedną kopiejkę, czy ty masz tryliard dolarów, to ty powinieneś być takim samym człowiekiem. I wtedy właśnie wychodzi, czy ty jesteś, mówiąc grzecznie, lemingiem, czy zwykłą, pastajenną, bardaszaną rurą. Żeby nie było, że ja potępiam ludzi bogatych. Bo nie. Ale czy bogactwo mierzy się w sferze i w aurze materialnej? Ja myślę, że bogactwo ducha jest najważniejsze w człowieczeństwie. Są chamy i buraki cukrowe, pszenno-buraczane, którzy mierzą to w, w sferze właśnie materialnej. I to są, to jest dno, to jest dno, jak kot. A często mówią, no, to jest ktoś, bo dorobił się wielkich pieniędzy. Większość tych ludzi to ma pieniądze po tacie i mamie. Większość ze złodziejstwa. Z tego, że, z tego, że kogoś ruchał lub był ru-, ruchany. Ale jest niewielka część ludzi, którzy mają oczywiście pieniądze właśnie z głowy. I bez względu na to, skąd mają te pieniądze, ważne jest, jakimi ludźmi są i jak oceniają. Ale jeśli mierzymy wartość człowieka jego zasobem materialnym, to jesteśmy tacy sami jak i on. Tempotami do chrześcijan.